Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem gra Sen od naszej księgarni. Jest to gra od ośmiu lat, od dwóch do pięciu graczy i na dwadzieścia minut. W grze mamy piękne karty, które będziemy zagrywać. Przygotowanie do gry jest bardzo proste. Wykładamy cztery karty zakryte przed każdym graczem. Te karty muszą być obrazkiem do dołu. Oprócz tego dokładnie tasujemy całą talię i wykładamy jedną kartę, która rozpocznie nasz stos kart odrzuconych. Naszym zadaniem jest, aby na koniec rundy mieć jak najmniej kruków w swoim śnie. Cztery karty przed nami to jest nasz sen. I te karty będziemy chcieli zamieniać z kartami, które będziemy dociągać z stosu zakrytego lub ze stosu odkrytego. Zanim jeszcze rozpoczniemy rozgrywkę, każdy gracz potajemnie podgląda dwie karty ze swojego snu. Musimy je oglądać tak, żeby inni gracze nie widzieli, jakie mamy karty w swoim śnie. Ja się dowiedziałam, że w środku mam kartę ósemkę i dziewiątkę. I z taką wiedzą każdy gracz rozpoczyna rozgrywkę. W swojej turze dociągamy po prostu kartę. Ja oczywiście chcę spróbować o dwójka, rybka, taki rybka bojownik, bo miałam kiedyś taką. Chcę zamienić sobie z tą kartą, ponieważ wiem, że tutaj mam dziewiątkę, a dziewiątka to jest wysoka karta, więc miałabym zbyt dużo kruków w swoim śnie, a więc chcę się jej pozbyć. I potajemnie sobie tutaj zmieniam, potajemnie, na kartę dwójkę, a dziewiątkę oczywiście odrzucam na stos kart odrzuconych. Kolejni gracze oczywiście robią to samo. Tutaj gracz sobie zobaczył, że ma szóstkę i chce w ciemno zamienić sobie z tą kartą. No, źle zrobił, nie wiedział, że tu ma czwórkę, więc teraz czwórkę odkłada i potajemnie sobie tutaj kładzie szóstkę. W następnym kroku będzie mógł się oczywiście pozbyć tej karty znowu. Może się zdarzyć, że przypadkiem ktoś odrzuci na skutek wymuszenia albo przez swoją nieuwagę, bo ktoś nie wiedział, jaką ma kartę w swoim śnie, atrakcyjną ko- kartę kotka, czyli mamy tutaj zero kruków. I wtedy taką kartę warto wziąć do swojego snu. I ja to właśnie zrobię. Zabieram kotka, każdy wie, że ja mam teraz tego kotka i zamieniam z tą kartą tutaj. Czyli ósemki się pozbyłam i daję sobie tutaj kotka. I teraz zapamiętuję, że tutaj mam już kotka zero, a tutaj mam rybkę, na której są dwa kruki. Gdy nie podoba nam się karta, którą dociągnęliśmy, to po prostu odkładamy ją na stos kart odrzuconych. I tyle. Niektóre karty mają specjalne efekty, z których możemy skorzystać. Na przykład tutaj mamy szóstkę, na której jest napisane podejrzyj. Czyli odkładamy taką kartę na stos kart odrzuconych, a następnie podglądamy dowolną kartę u innego gracza. Tylko oczywiście robimy to dyskretnie, żeby inni gracze nie widzieli, bo to my mamy podejrzeć tą kartę. I odkładamy z powrotem do obszaru przeciwnika. Kolejną kartą jest karta zamień dwie. Jest to siódemka, a więc odkładamy kartę na stos kart odrzuconych i zamieniamy jakieś dwie dowolne karty, na przykład te z tą i tutaj sobie kładę. Czyli namieszam tutaj przeciwnikom. Nie wiem, jakie tam mieli karty, ale poprzestawiałam im troszeczkę. Ostatnią kartą, która ma dodatkowy efekt, jest piątka, na której napisane jest weź dwie. Czyli po prostu bierzemy dwie karty dyskretnie, no dziewiątka i jeszcze jedna, piątka i możemy je albo odrzucić obydwie, albo którąś z nich zachować i zamienić na jedną z kart z naszego snu. Koniec rundy może nastąpić wtedy, kiedy wyczerpie nam się talia, ale to jest rzadszy przypadek, lub gdy któryś z graczy krzyknie pobudka i wtedy wszyscy gracze odsłaniają karty. Załóżmy, że ja powiedziałam pobudka, bo czuję się pewnie i liczę na to, że mam jak najmniejszą liczbę kruków w swoim śnie i rzeczywiście tutaj mam jedynkę, dwójkę i dwa zera, czyli razem trzy kruki. Natomiast po odsunięciu kart pozostałych graczy okazało się, że tutaj gracz numer dwa ma pięć kruków, a gracz numer trzy ma również pięć kruków. Stosunkowo wszyscy mieli niskie karty, ale z racji, że ja się jako pierwsza zdecydowałam krzyknąć pobudka, to ja wygrywam to rozdanie, ponieważ rzeczywiście ja mam najmniej kruków w swoim śnie. Gdyby okazało się, że ja krzyknę pobudka, a jednak to nie ja miałabym najmniejszą liczbę kruków w swoim śnie, bo tutaj miałabym trzy plus dwa to jest pięć, plus jeden to jest sześć, a moi gracze oboje mają po pięć kruków u siebie, to wtedy muszę do swojego wyniku doliczyć sobie pięć kruków karnych. Na koniec rundy, gdy podliczymy liczbę kruków, oczywiście zapisujemy swoje wyniki i ilość kruków, a następnie przygotowujemy się do następnej rundy, czyli tasujemy wszystkie karty. Dokładnie tasujemy oczywiście i tak samo przygotowujemy rozgrywkę jak przy pierwszej rundzie. Czyli cztery karty zasłonięte, jedna karta na stos kart odrzuconych i można rozpocząć kolejną i kolejną rundę. Gra kończy się, gdy któryś z graczy osiągnie lub przekroczy wynik sto kruków. Zwycięzcą zostaje gracz, który zgromadził w sumie najmniej kruków. A w przypadku remisu gracze dzielą się zwycięstwem. W grze mamy jeszcze wariant nie takie kruki straszne, czyli gracz, który będzie miał najwięcej w swoim śnie kruków dziewiątek, ten nie będzie musiał dodawać tych kruków do swojego wyniku. No tutaj się nie udało, bo ten gracz ma kruków dziewiątek więcej, a więc tutaj ja muszę dopisać sobie do wyniku dziewiątkę, natomiast ten gracz nie musi dopisywać tych dwóch dziewiątek do swojego wyniku, ponieważ miał więcej w swoim śnie kart kruków. Ale jeśli byśmy mieli taką samą liczbę kart kruków, to wtedy żaden z nas nie dostaje nagrody i musimy sobie dopisać ten wynik. Kolejnym wariantem w grze jest wariant idź na całość. I tutaj jest premiowany gracz, który zdobył w swoim śnie wyłącznie karty z krukami dziewiątkami. A więc jest to ryzykowny wariant, ponieważ może nam się to udać, ale nie musi. Natomiast pozostali gracze muszą sobie normalnie zapisać wynik, taki jaki uzyskali na koniec tury. A ja w tym momencie skończyłabym rundę z wynikiem zero, ponieważ jak uda mi się zdobyć do swojego snu tylko karty kruków, to wtedy nie dopisuję żadnych kruków do swojego wyniku, czyli wygrywam.
A pozostali współgracze muszą dodać pięćdziesiąt kruków do swojego wyniku jeszcze. Taka kara za niezdobycie samych kart kruków. W grze mamy jeszcze wariant wiem co mam, czyli musimy być pewni, jakie mamy karty w swojej krainie i decydujemy się, że chcemy tych dwóch kart się pozbyć i zamienić je na jedną inną krainę. I mówimy, tutaj są dwie czwórki, odsłaniamy. I rzeczywiście są tutaj dwie czwórki, a więc odrzucam je na stos kart odrzuconych i biorę tylko jedną krainę zamiast tych dwóch i teraz mam tylko sen składający się z trzech krain, dzięki czemu będę miała mniejszą liczbę kruków. Oczywiście nie wiem, jaką ja kartę dobrałam, ale mam mniejszą liczbę krain. Natomiast gdybym się pomyliła i powiedziała, tutaj są dwie piątki, odsłoniłabym te karty, a tutaj nie ma dwóch piątek, jest piątka i siódemka. To wtedy za karę, zamiast odrzucać te krainy, to jeszcze dokładam sobie piątą krainę, czyli pogorszyłam sobie sytuację. A więc powinniśmy wymieniać sobie karty tylko wtedy, kiedy jesteśmy pewni, jaką mamy sytuację i jakie mamy karty w swoim śnie. Dziękuję za uwagę, a to była gra Sen.